Siemano ekipa, witam w Departamencie Newsów wakacyjnej, więc co dwutygodniowej oprawie. Powiem wam, że ciężko upchać wszystkie newsy i odcinek raz na tydzień robi się lepiej pod tym względem, że nie trzeba zbytnio wycinać niektórych newsów. A w odcinku Ninja z Pikseli trupy jak malowane, nowe przenośniaki dla bogoli, zupełnie inna odsłona Mafii i czarna komoda. Oto 10 newsów w 10 minut. Od ostatniego odcinka pojawił się już na łączach Ninja Gaiden Ragebound. Powrót serii do klasyki w 2D w bardzo energetycznej dawce od gości, którzy wcześniej robili Metroidvanie Blasphemous. A więc mocna zmiana nastroju. Tam wręcz dołująca wizja świata, tutaj akcja, akrobacja, ale mechanika i grafika jest tutaj i tutaj na najwyższym poziomie. Cena moim zdaniem nie odstrasza jak na premierę znanej serii, więc może ktoś się skusi. Polacy z Forever Entertainment wyrobili sobie niezłą markę, wskrzeszając klasyki, w tym te od Segi. Aktualnie wpadł w premierowe okienko Dom Trupów 2. Sterowanie i grafika podrasowane pod współczesne standardy, zapach zgnilizny żywych trupów znów może się wydobyć z waszych telewizorów. I niczym po Old Spice zapachniesz jak facet, człowieku.
Began with a bang. A shock that rattled the quiet little world of these tiny, curious robots.
Na Switcha była tydzień wcześniej, ale na Steam, którego bardziej śledzę, premierę miała 31 lipca mała, duża gierka.
Among them were Buddy and his best friend Bad Boy.
Twórcy inspirowali się tutaj Nintendowym Chibi Robo, który mnie zawsze intrygował, ale za cholerę nie mogłem tego dorwać na GameCube w ludzkiej cenie.
Oh, and Flick too. You see, that night, a mysterious explosion shut down all the village gates.
A jak teraz patrzę na aukcję, to jest już raczej tylko gorzej.
Along with it came shiny golden cogs and scattered debris.
Tak czy owak, możesz mieć dziś Chibi Robo w nieco innej odsłonie za ludzki pieniądz i przychodzi nam z pomocą indycza branża.
Our friends were ready for something new, and so they set off.
Misc: A Tiny Tale zabiera nas w podróż jako platformer po odludnionych ogródkach z punktu widzenia małych robotów.
Their duty as little adventurers was simple. Help others around them, repair the gates with cogs, and tidy up.
Jak to w platformerach skaczesz, robisz zadania i zbierasz znajdźki, czyli to, co lubię w tym gatunku.
Of course, like any journey, there were a few bumps in the road, but as they say, when one door closes, another opens. As they explored, they came to see that every difference added something special to their world. And so, their tiny tale unfolded, one small step at a time. If only they knew.
Sega potwierdziła już jakiś czas temu, że Virtua Fighter 6 powstaje na konsolę PlayStation 5 i Xbox Series XS. Na ten moment nie podano daty premiery, a więcej informacji zostanie ujawnione podczas targów Tokyo Game Show, które odbędą się w dniach 25-28 września w japońskiej Chibie. Pokazano gameplay skupiający się na systemie walki. Trzeba powiedzieć, że bardzo ascetyczny to materiał, ale przyjmijmy wersję, że dzięki temu skupimy się na tym, co trzeba, a nie na rozpraszaczach. Teraz gierka znana na salonach retro. Prosta, szybka, grywalna i arcade'owa. Drwal, który rąbie kłody, mijając gałęzie, zawitał również na 8-bitowe Atari. Timberman wygrał na tegorocznym letnim Silly Venture. Wszystko działa płynnie i wygląda bardzo ładnie, więc jak ktoś jeszcze nie rżnął na innych platformach, to i na Atari można. Węgla nie ma, ale też jest co do pieca włożyć. A jak chcielibyście sobie własnego drwala zaprogramować, to na kanale Larka aktualnie trwają wieczorki autorskie, podczas których wspólnie z widzami programuję, bawiąc i ucząc właśnie swoją wersję drwala. Combat Racer od Polaków, w którym Polonez i Maluch z minigunami na dachu jadą wyjaśniać krzyżówkę kontenerowca z Monster Truckiem. Brzmi obiecująco, co? Czego to tu nie ma do cholery? Grafika a la PSX przypomina o Vigilante 8 i Twisted Metal. I Fumes właśnie z takich wzorców czerpie, jak widać. Demo gry można pobrać na Steamie. Gra wylądowała właśnie we wczesnym dostępie i kopci oparami nostalgii aż miło.
Nie jest już od jakiegoś czasu tajemnicą, że zapowiadany przenośny Xbox nie do końca będzie Xboxem, a raczej szeroką współpracą z Asusem. ROG Xbox Ally i ROG Xbox Ally X, czyli nazwa z tyłka, jak to przy Xboxach niestety ostatnio w modzie. W wielkim skrócie, będzie to hybryda oprogramowania Microsoftu i sprzętu oferowanego przez Republic of Gamers. Specyfika była podana już wcześniej, a ostatnio pojawiły się niby plotki o cenie i premierze. Standardowy model będzie kosztował 599 euro, a mocniejszy 899. Oficjalna prezentacja ponoć już 20 sierpnia podczas Gamescom, a premiera w październiku. Będąc w temacie plotek i handheldów, krążą informacje o przymiarkach do Switch 2 OLED. Nie wiem, czy kogokolwiek to dziwi, jeszcze przed premierą uznawaliśmy za pewne, no ale internety huczą. Huczą nie tylko za sprawą Switcha 2, ale i przełącznika pierwszego, który to się widać wciąż dobrze sprzedaje, a niefajni gracze nie chcą się przerzucić na tą dwójkę. Co więc robi Nintendo? Wszystkie modele pierwszego Switcha i jego akcesoriów w US of A zaliczają podwyżkę cenową. I to nawet o $50. Ciekawe, kiedy kolejne podwyżki w kolejnych krajach. No bo tutaj niby oficjalnie chodzi o Trumpa i jego cła, ale tak naprawdę każda wymówka jest dobra. Jestem w gazie, więc ciągniemy dalej plotki i ploteczki ze świata handheldów premium dla bogoli. Valve ponoć planuje Steam Decka 2, co w sumie nie powinno dziwić, ale krążą plotki, że będzie też nad nim współpracował razem z Sony, co oczywiście otworzy furtkę dla fanów PlayStation szukających przenośniaka i tęskniących za PSP i Vitą. Zresztą Valve, jak widać, znów może podbić rynek i mieć po prostu łeb do technologii interesów. A zarówno ROG Ally, jak i Lenovo Legion Go mają już możliwość rezygnacji Windowsa jako standardowego oprogramowania i wrzucenia po prostu tam Steam OS, dzięki któremu gry działają po prostu lepiej. No jakby nie patrzeć, nawet bez Steam Decka 2 Steam idzie do przodu. Kto ma ochotę na powrót do swojego starego, dobrego Commodore 64, może to ostatnio bezboleśnie i bardzo w fajnym stylu sobie zafundować. W ostatnim miesiącu sporo mówiłem o uzyskaniu praw do marki przez pasjonatów i wypuszczeniu Commodore 64 Ultimate, czyli ich wersji nowoczesnego C64. Przed nimi jednak firma Retro Games stworzyła mini i maxi wersję DC64 i właśnie postanowiła się nam przypomnieć z ich Black Edition. Prócz odświeżonego wyglądu pasującego do nowoczesnych salonów i znanych funkcji pozwalających grać na współczesnych telewizorach i ładować sobie gry przez USB, jest tutaj również zawarty pakiet killerów.
Dodano 25 najnowszych autorskich gier na komodę, jakie wyszły w ciągu ostatnich lat. Listę wam wyświetlę i dam też chyba w opisie, ale no patrzcie. A Peak Quest, Night and Grail, Sam's Journey, Nixie. Jak ktoś nie jest na bieżąco, to uwierzcie mi, granie na najwyższym poziomie przez najbliższe kilka miesięcy gwarantowane. Premiera 24 października. W Polsce nie widzę póki co możliwości preordera, ale na przykład na niemieckim Amazonie jest za 93 euro. Myślę, że te Indoor powinien zainteresować fanów pierwszego MGS-a od Konami. Normalnie mam flashbacki z grania Snake'iem i hasania pod kartonem. Widać potencjał, choć pierwsze opinie graczy są mieszane. Narzekania są głównie na kamerę i sterowanie. Twórcy zapewniają, że rozumieją te głosy i pracują nad jakimś łataniem tej gry i dodaniem feature'ów, cokolwiek ma się za tym kryć. Z tym narzekaniem mam jednak pewną niewiadomą, bo nie jestem w stanie ocenić, czy oldschoolowe sterowanie i kamera nowym graczom przeszkadza, czy rzeczywiście spieprzono tutaj sprawę.
Bravery is not common in this world, Enzo. Loyalty, honor, obedience.
W dniu, gdy publikuję ten materiał, premierę ma Mafia Dawne Strony lub też z angielska The Old Country.
These are Care of Messina. But this matter is not yet resolved.
Ludzie po trailerach pytają, czy to jeszcze Mafia, czy już Uncharted, ale jak dla mnie taka zmiana klimatu serii powinna wyjść na dobre.
Will you help me bring it to a close? Of course.
Odwiedzimy tym razem Sycylię z początku XX wieku. Grafika wygląda rewelacyjnie, a scenariusz, sądząc po materiałach, również da radę.
You again.
No i jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tyle. W newsach widzimy się za 2 tygodnie w ostatnim wakacyjnym odcinku i prawdopodobnie ostatnim przed remontem, który zapowiedziałem. Od września nieco się zmieni wystrój i wrócimy do formuły 10 newsów w każdy piątek. Cześć!